Cześć, z tej strony Gutek. Ym, Właśnie wchodzimy w Brawl Stars. Grałem sobie przed chwilą trochę i powbijałem do Asha. Otwieramy pierwszą skrzyneczkę. Nic. Druga. Nic. Nie ma. Nie ma. Teraz megaboxik. Szóstka. Pan P! Pan P! Co? Co jest? Co? Pan P? Ale... Jeszcze raz. Co? Co? Robię zdjęcie. Dobra. Wchodzę. Dlaczego pan P, jak jest najbliżej kolejnej rangi, to pan P jest tu? Dobra, bo tu są dwie. Okej. Okay. No od poziomu mocy. Co tu się stało? To jeszcze mamy tysiąc, to wtedy byśmy wbili dotąd. Ile ja mam procent w sklepie? Tu nie wiem, kto może być. A to... A, bo jest jeszcze ten. W ogóle mog mogłem gadżet trafić. Mityczny zadymiarz. Miałem dużo na mitycznego. Miałem więcej, miałem pięć tysięcy. Teraz... Co to za koletka?
Przetestujemy sobie nowych zadymiarzy. Najpierw pana P na solówie. Dobra. Dobra. Na solo. Lecimy z koksem. Wbijamy tam dziesięć pucharków. Co? What? Miał ulta jeszcze raz. Jeszcze jedna runda. Godzinę musiałem powbijać. No i trafiłem po pana P. Nie tak, że ja sobie tak po chwilę, tylko to ja musiałem dużo nagrać. Tak to w trzydziesty poziom wbijałem bardzo długo, bo zrobiłem sobie przerwę w Brawl Stars, jak widzieliście po moich filmach. Ej, Jackie, no to, to teraz to... O. No to sobie zostawię. Teraz jej, jej, jej. siedem cubowy. Szukaj mi, szukaj mi. Hmm, wcale nie widziałem Karla. W ogóle. Szukaj, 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 szukaj. Jak nie wiecie, gdzie kto jest, to wyślijcie na przykład Misianity, on wam znajdzie. No, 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 no. Co, co, co? No i porobione. Idziemy. czterdzieści dwa zadymiarze już mam? Co jest? No, no, masz problem? Masz problem? No, no chyba nie masz problemu.
Przetestować. Co?